Cześć, witam Was w naszym bezpartyjnym studiu. Dzisiaj kolejny raz spotykamy się z panią Lucyną. E, I chciałbym właśnie z tą porozmawiać, bo to był taki mm, inspirujący temat.
Dzień dobry.
Ostatnio rozmawialiśmy trochę o kompetencjach, trochę o takich cechach, które należy mieć na rynku pracy, żeby sobie radzić pod kątem też ogólnie Polaków i społeczeństwa. Dzisiaj może byśmy trochę porozmawiali o kreatywności ogólnie.
Mhm.
Jak to jest z tą kreatywnością właśnie Polaków? Bo mam wrażenie, że nas się bardziej docenia za granicami niż często w Polsce. I dlaczego my właśnie nie potrafimy tego jakby tak wewnętrznie, tej naszej kreatywności yy, pokazać nawet jakoś tak, żeby to było widoczne?
No myślę, że mm, bardzo dobre pytanie w ogóle y, porusza y, istotę tego, co się dzieje na, na rynku. Kreatywność jest postrzegana jako jedna z istotnych kompetencji nawet przez Radę Unii Europejskiej, y, która wymienia, która wymienia ją obok zdolności międzykulturowych, obywatelskich, społecznych, cyfryzacji, no, szere, szeregu innych. Ale myślę, że żeby w ogóle mówić o, o kreatywności, trzeba byłoby spojrzeć na istotę tego pojęcia, które oczywiście może być e, interpretowane w różnorodny sposób. Jest samo w sobie pojęciem inter, interdyscyplinarnym. Kreatywność, na przykład z punktu widzenia znanego autorytetu w tej dziedzinie, Edwarda de Bono, postrzegana jest jako umiejętność, jako umiejętność, której każdy z nas może się nauczyć, może ją pielęgnować, rozwijać i potem wykorzystywać tu właśnie na rynku pracy. Ale też może być postrzegana, jak na przykład przez Jerzego Baruka, jako myślenie rozbieżne, które prowadzi procesy myślowe w, w nieszablonowy sposób.
Tu ci troszkę przerwę, bo to jest nawet interesujące. Rzeczywiście można się nauczyć kreatywności? To znaczy to nie jest tak, że... Bo wiele osób myśli, że ludzie dzielą się ogólnie na tych, którzy są kreatywni, prawdopodobnie zakładając, że oni się już tacy urodzili, i tych niekreatywnych.
Mhm.
Wiele osób w ogóle o sobie myśli, że ja nie jestem kreatywny, ja nie jestem pomysłowy. No ale z tego, co mówisz, wynika, że można się tego nawet nauczyć. To znaczy osoba, która uważa o sobie, że nie jest pomysłowa, prawdopodobnie nigdy nawet tego nie sprawdzała i nie była postawiona w takiej sytuacji, gdzie musiała się w ten sposób zachować.
Bardzo dobra uwaga. Tak, skoro traktujemy kreatywność jako umiejętność, a nawet jako postawę, to automatycznie wchodzimy w imponderabia behawioralne, a więc to by implikowało, że kreatywności możemy się uczyć. Także podejście ogólne, że kreatywność dotyczy tylko jednostek bardzo wybitnych, my, myślę, że zaprzepaszcza ogromny potencjał na rynku wśród y, y, ludzi kreatywnych, bo można y, rozpatrywać kreatywność i w ogóle pojęcie twórczości na różnych poziomach. Y, I y, dla rynku, y, generalnie rzecz biorąc, y, Nie należy koncentrować się tylko i wyłącznie na jednostkach wybitnych, ale szukać tych talentów, tych umiejętności, które można byłoby kreować, które można byłoby kształcić.
Tak, i tu myślę, że też warto zwrócić uwagę, według mnie ja trochę tak bardziej intuicyjnie do tego podchodzę, ty masz wiedzę fachową. Są różnice też ze względu na płeć. To znaczy wiele kobiet częściej myśli o sobie jako o osobach właśnie niekreatywnych, niepomysłowych, takich gdzieś wycofanych, no bo to często jest taka domena mężczyzn, którzy są bardziej przebojowi, bardziej no jakby automatycznie prą do przodu i oni są często postrzegani jako te osoby innowacyjne, kreatywne, zakładają nowe przedsięwzięcia, biznesy, torują swoje wizje i często je narzucają światu, a kobiety zawsze wolą stać krok z tyłu troszeczkę, a to nie jest do końca pewnie prawda.
Mhm. Hmm.
Nie wiem, czy to potwierdzisz w świetle badań, że tu nie ma różnic, znaczy kobiety tak samo mogą być kreatywne jak mężczyźni, tylko kwestia pewnie wiary, ewentualnie rozwijania tych umiejętności.
Znaczy ja aż nie zagłębiałam się w te y, różnice pomiędzy charakterem kreatywności, pomiędzy płcią męską a żeńską. Być może to mogła być tematyka naszej kolejnej rozmowy y, i obiecuję zbadać dogłębnie ten, ten, ten temat. Natomiast y, można w, w pewnie zauważyć, że, że kobiety działają bardziej y, na płaszczyźnie społecznej, prawda, a tworzenie wizji jakby jest, y, mówi się domeną męską. Z tym, że myślę, że, że to jest naprawdę uzależnione od konkretnej jednostki. Także też bym, byłabym daleka od generalizacji.
Mhm. Jasne. No mówię, to bardziej intuicyjna moja taka opinia, ja tu nie bazuję na jakichś badaniach, co prawda kiedyś były takie teorie, tak zwana psychologia ewolucyjna, czyli od tego czasu pierwotnego, że jakby mężczyźni wykształcali te umiejętności dlatego, że kiedyś w czasach tak totalnie pierwotnych, no jakby narady panów polegały na tym, jak upolować przysłowiowego mamuta, więc oni musieli wymyśleć nowe pomysły, a panie były multi projekt, wątkowe, to znaczy musiały przypilnować ogniska w jaskini, dzieci zadbać i tak dalej.
Y mhm.
Stąd kobiety w wielu zadaniach naraz się świetnie spełniają, ale tam jeszcze było, jakby to było czekowanie konkretnej listy zadań i pilnowania tego, a trochę inaczej mężczyźni znowu, więc, ale to mówię, to jest jedna tylko z teorii, ona się nie musi w ogóle pokrywać, jeśli chodzi o badania dzisiejsze jakby związane z tymi cechami właśnie różnicami ze względu na płeć.
No, tak jak mówię, my, myślę, że, że tematyka bardzo ciekawa, natomiast ja postrzegam pojęcie i w ogóle kategorię kreatywności jako ogólną kategorię i nie nadaję jej płci, tylko traktuję ją ogólnie i myślę sobie tak, że warto byłoby tu powiedzieć o dwóch wymiarach tej kreatywności, w wymiarze osobistym i wymiarze socjotechnicznym, socjospołecznym.
Mhm.
W wymiarze osobistym ta kreatywność, ona nawiązuje do Nie tyle do sukcesu, ale sukcesu szeroko pojmowanego na, w kategoriach intrapersonalnych i interpersonalnych, w kategoriach inter, intra, interpersonalnych, czyli w, w kategorii rozwoju osobistego, samoświadomości, no i w kategoriach interpersonalnych, gdzie sprowadza się to do umiejętności tak zwanej rezyliencji, która jest dosyć popularna obecnie, pojęcie rezyliencji, które sprowadza się do tego, że powinniśmy, chcemy sobie radzić w każdych okolicznościach, w każdej sytuacji.
Czyli taka zdolność jakby wpasowania się w daną chwilę, daną sytuację, to, że my się potrafimy w tym odnaleźć yy, i cały czas jakby mamy kontrolę nad sytuacją, znaczy nie dzieje się coś wbrew temu, co byśmy chcieli.
Mhm. Zdecydowanie tak. To ta taka kompetencja tej rezyliencji, taka postawa, też kategoria behawioralna, ona wykształciła się szczególnie w okresie się pandemii, ale też jakby jest to implikowane tym, że żyjemy w, w gospodarce kreatywnej, w społeczeństwie, gdzie nacisk kładzie, kładzie się na konceptualizację. Przechodzimy od ery informacji do ery konceptu- konceptualnej, gdzie jakby oczekuje się wręcz innowacyjnych, kreatywnych rozwiązań.
No to chyba wszyscy też trochę znamy, nawet już prawie każdy z nas korzysta z social mediów. Szybkość, ilość informacji, to gdziekolwiek jesteśmy w stanie naszą uwagę skupić, to wszystko na nowe rzeczy, na to, że ktoś zabłysnął czymś, mm. tylko to niestety coraz krócej żyje, więc im więcej tych projektów nowych, tym jeszcze nasza uwaga się skupi. Stąd też no, to, co będzie trwałe i stabilne, zaczyna poza naszym polem gdzieś tam uwagi się znajdować. Stąd pewnie ten nacisk na to, żeby tu, no niestety będzie chyba coraz większy ten wyścig w stronę właśnie pomysłowości, kreatywności.
Zgadza się. Mówi się nawet, że sukces czy rozwój gospodarek państw nie zależy dzisiaj od położenia geopolitycznego, czy historii, czy zasobów naturalnych, ale wręcz do zdolności społeczeństwa, do, do kreatywności i do innowacyjności.
No to pewnie dobrym przykładem jest na przykład europejska Finlandia, która nie jest państwem, które ani jest zasobne w surowce, ani nie leży na styku jakichś szlaków handlowych, ani nie jest typowo turystycznym regionem, czyli nie ma żadnych jakichś naturalnych zasobów, a jednocześnie była w stanie tak postawić na edukację i rozwijać te zdolności kreatywne, że zbudowała między innymi Nokię, ogromny koncern globalny, no w bardzo innowacyjnym właściwie segmencie rynku.
Mhm. Mhm.
W związku z tym to jest możliwe rzeczywiście.
Tak, bardzo dobry przykład rzeczywiście tej Nokii i innowacji, która osiągnęła sukces w skali globalnej.
No, życzylibyśmy sobie pewnie w Polsce takich projektów. No my też ilościowo, jeśli chodzi o potencjał ludnościowy, jesteśmy dużo więksi niż Finlandia. No ale jednak jakieś różnice muszą być, skoro to Finom się udało już dawno temu, a my jeszcze ciągle zmierzamy do tego, że musimy wypracować jakieś modele takie, które będą nasze społeczeństwo też rozwijać, żebyśmy dalej nie byli tylko pracownikami w zachodnich korporacjach.
Bardzo słuszna uwaga. Dlatego potrzebne nam jest wsparcie struktur społecznych, aby wspierać to myślenie kreatywne i innowacyjne. I ponieważ jest to cecha ciągła, czyli w zasadzie Kształtować tą kreatywność możemy od, od początku, czyli od poziomu szkolnego, wczesnoszkolnego, poprzez średnią i wyższe uczelnie, a potem na, na rynku pracy. Także jest to dobra inwestycja. Kształcenie takiej zdolności, takiej umiejętności, takiej postawy jest dobrą, dobrą inwestycją.
Z tym, że pewnie to oznacza też pewną modyfikację programów nauczania, żebyśmy może mniej skupiali się na tych takich patriotyczno-historycznych historiach w szkole, gdzie głównie skupiamy się na tym, żeby te wszystkie święta państwowe odpowiednio uczyć, to oczywiście jest istotne, ale nie jest najważniejsze, a żeby skupiać się na właśnie rozwijaniu tych kreatywnego podejścia, wychodzenia poza pewne szablony, tego, żeby dzieci się rozwijały też w stronę taką pomysłową i tworzyły nowe.
Mhm, mhm. No, poruszyłeś bardzo istotny wątek takiego kompetencyjnego kształcenia, które ja rzeczywiście popieram i myślę, że to też rezonuje z założeniami bezpartyjnych, którzy popierają tworzenie inkubatorów przedsiębiorczości, gdzie stawia się na innowacje, gdzie stawia się na kreatywność, gdzie oprócz merytorycznego wsparcia również pozwala się tym młodym ludziom budować kapitał społeczny poprzez tworzenie sieci kontaktów merytorycznych, ale też i biznesowych. Także zdecydowanie tak.
No i też takie inkubatory to jest też takie pole, trochę poligon. To znaczy ja wiem, że młodzi ludzie często nie mają możliwości, żeby testować różne swoje pomysły w praktyce. Nie każdy pomysł musi wyjść, to też tak nie będzie działało.
Mhm. Mhm.
Z, zakłada się, jakieś spotkałem się z takimi statystykami, że przynajmniej dziewięćdziesiąt procent projektów naprawdę jest do kosza, ale trzeba dać możliwość w ogóle spróbować, żeby ktoś to próbował zrealizować.
Mhm.
Jak wyjdzie, to znaczy, że zadziałało. Jeśli nie, to musi mieć też warunki, że to zamyka, ale też bez jakiejś specjalnej straty, czyli w takim inkubatorze po prostu to jest taki właśnie środowisko do testowania pewnych rzeczy, no bo tak największe projekty światowe tworzono kiedyś.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Tutaj pewnie chciałabym też nawiązać do technik kreatywności, bo pewnie wszyscy słyszą, słyszeli o na przykład o burzy mózgów, prawda, bardzo szeroko stosowanej technice, zdecydowanie w korporacjach, ale też na przykład o synektyce, która jest bardzo rozpowszechnioną i szanowaną techniką kształcenia rozwoju kreatywności, która sprowadza się do jakby łączenia pozornie elementów niezwiązanych ze sobą, a jednak odmiennych, a jednak prowadzących do, do nietypowych, niestandardowych rozwiązań.
Mhm. Często w korporacjach, tak.
Zdecydowanie w stronę na przykład analiza na przykład morfologiczna, ta znowu ma charakter produktowy, gdzie się patrzy na wymiary produktu, potem do tych nowo wytworzonych, zdefiniowanych wymiarów definiuje się wartości, które te, ten produkt może wnieść. Także technik jest bardzo dużo i one się pojawiają, pojawiają w najróżniejszych formach na rynku i mam nadzieję, że to będzie tylko się rozwijało.
Nic, na dzisiaj pewnie skończymy, bo tego obszar wiedzy jest ogromny. Na pewno zaproszę Cię jeszcze nie raz i o tym dalej porozmawiamy, bo pewnie temat też jest interesujący dla naszych widzów. Jeśli byście mieli jakieś pytania, to bardzo chętnie tutaj przekażemy Pani Lucynie i będziemy dalej to eksplorować. I zapraszamy na kolejne nasze odcinki Bezpartyjnego Studia. Do zobaczenia, cześć.
Dziękuję pięknie.